Mały bursztynowy niedźwiadek to duża atrakcja Muzeum Narodowego w Szczecinie. Niedźwiadek odnaleziony został podczas kopania torfu w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku w okolicy Słupska. Podczas drugiej wojny światowej znajdował się w Szczecinie, potem jednak został wywieziony w głąb Niemiec, by potem znów wrócić do naszego miasta. W zbiorach muzeum znajduje się od dwa tysiące dziewiątego roku. Szczególną sympatią cieszy się oczywiście wśród dzieci. Muzeum postanowiło więc zorganizować konkurs, który spowoduje, że mała figurka będzie jeszcze popularniejsza.
To jest konkurs skierowany do dzieci w wieku przedszkolnym oraz do dzieci chodzących do klas jeden trzy szkół podstawowych. I polega na tym, że czekamy na kartki ze zgłoszeniami i z propozycjami na imię dla tego misia, ponieważ do tej pory nie ma on takiego. I kartki można przynosić bądź też przysyłać tutaj na Wały Chrobrego. Z jednej strony proszę zapisać imię misia, a z drugiej strony czekamy na portret tego miśka bądź też innego do piętnastego lutego dwa tysiące trzynastego roku.
Ogłoszenie wyników i wręczenie nagród odbędzie się dwudziestego trzeciego lutego o godzinie dwunastej w gmachu głównym Muzeum Narodowego w Szczecinie przy Wałach Chrobrego. Na dzieci czekają cenne nagrody rzeczowe.